Konnichiwa, witam wszystkich serdecznie na kanale i kolejny raz zapraszam na szybki opening kart YU-GI-OH! Od Konami. Yy, tym razem wydanie specjalnie na dwudziestopięciolecie Rarity Collection. Tak wygląda. Mały booster pack. Mały, zawierający tylko pięć kart, ale podobno jakiś ekstra kart, Rarity. No to co? No to ciach, ciach, lecimy. Karty w wersji angielskiej. Tak jak już mówiłem wcześniej, u mnie na kanale będą karty i w wersji angielskiej, i w wersji japońskiej. W wersji japońskiej moim zdaniem są lepsze dla kolekcjonerów. No, z uwagi na to, że karty japońskie po prostu mają lepsze, lepsze ceny, jeżeli chodzi o, o karty kolekcjonerskie, ale jeżeli chodzi o karty do gry, no to wiadomo, w języku angielskim, no bez dwóch zdań są lepsze dla graczy. I boom! Zobaczcie, co tu mi się od razu trafia. Folijka świecąca. No i tak, ostatnio sprawdzałem, gdzie to jest to rarity tych kart i wiem, że jest tutaj w prawym dolnym rogu, ale jest to tak małe, że strasznie ciężko zobaczyć, co to jest za klasa karty. Naprawdę. Wygląda fajnie. Pierwsza edycja, first edition. Wow. Całkiem nieźle. Spell card. Uuu, wszystkie foliowane. Elegancko. Tak oczywiście wygląda z tyłu. Jak to karty YU-GI-OH! No piękne, piękne te karty wyglądają, naprawdę. R A, R A. Uuu, no proszę bardzo. S S R, dobrze mówię? No oczywiście, żeby zobaczyć ten to rarity, no to nie jest, nie jest taki hop siup. Karta, no prezentuje się naprawdę, naprawdę pięknie. Herald of the Arclight. Ładna, ładna. Kolejna. Uuu. No proszę. Spell card. Też pięknie wygląda. Zobaczcie, jak pięknie błyszczy. I ostatnia, boom! To jest S S R. To już kojarzę. The Golden Lord. No pięknie wygląda ta karta. Tak wygląda z boku. Pięć kart. Wszystkie piękne, wszystkie foliowane, wszystkie błyszczące. Mam nadzieję, że wam się, wam się podoba. Dajcie znać w komentarzu. Dzisiaj się z wami żegnam. Do następnego filmiku. Trzymajcie się, cześć.